Przed nami 660. odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Co się wydarzy? Ayse ma kłopoty, dowody wskazują, że jest szpiegiem w szeregach policji. Ferit nie wierzy w to i zamierza dowieść jej niewinności. Yaman jest bliski wyznania Nanie, że nie chce, by wyjeżdżała. Dziedzictwo, odcinek 660 we wtorek, 19 sierpnia 2025 roku, o godzina 16:05 w TVP1. Streszczenie 660 odcinka serialu Dziedzictwo. Ku zaskoczeniu ekipy wszystkie dowody wskazują na to, że to Ayse jest szpiegiem. Ferit każe ją aresztować, ale w sekrecie zapewnia przyjaciółkę, że wierzy w jej niewinność i jest przekonany, że to Ertan ją wrobił. Szybko odkrywają, że krzywdząc Ayse, Ertan chciał pomścić ojca, ukaranego za przestępstwa finansowe. Nana jest ujęta troską Yamana o potrzebujących, wraz z nim pomaga urządzić dom rodziny, która ucierpiała w pożarze. To doświadczenie bardzo ich do siebie zbliża. Oboje pragną, żeby do wyjazdu Nany nie doszło. Yaman jest bliski poproszenia jej, żeby została, ale ich rozmowę przerywa Nedim. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.